Halo, halo, dzień dobry widzowie, z tej strony Bobour i witam was w kolejnym odcinku z Pokemon Storm Silver Nuzlocke. Dzisiaj przed nami do pokonania Bugsy. Jeżeli chodzi o zmiany w naszej drużynie, to na tego gyma wzięliśmy sobie Slowpoke'a, more like Slowkinga już. Mam z tyłu głowy to, że jest Pokemonem typu psychicznym, więc dostanie trochę od robaczych po dupie, ale zawsze się może przydać. Jeszcze musimy nauczyć naszego Slowkinga jednego ataku, jakim jest Water Pulse, obowiązkowo bym rzekł. Że to mamy ogarnięte. No i bierzemy się za pokonywanie tych wszystkich trenerów. Eksprzera trzyma leń, którym jest naszym wino, winogrofem, winogrof, jakoś tak. Wiecie, o kogo chodzi. Dobra, Coulson, żeby Self-Destructa nie było żadnego. Serio? <laughs> Tak będziemy długo się z tym bić. Kricketune. Yy, raczej normalnie magnituda. O kurde, ile? Dobra, nice. Mamy to. Na przyspieszeniu by na przyspieszeniu, ale to są takie walki, które zazwyczaj nam nie będą sprawiały problemu. No bo jednak no, nie mają niczego przeciwnicy, to nas mogłoby zaskoczyć. I tak sobie lecimy od jednego do drugiego, nie? O, to nie Water Gun, Ice Fang. Dokładnie. Ledian. Dajmy Bartoszowi zawalczyć. Shockwave. No to raczej na hita dokładnie. Nincada zmiana na Nysę. Niech ona sobie zawalczy. Water Gun. I Skorupi. Tutaj Coulson. Magnituda. Potem Tackle. No i super. Musimy mm, Paralysis Heala sobie wziąć. Mm, I co? Idziemy bić niebieskiego. Jakiś leszcz bagienny. Ale na dwa hity. Elegancko. Jeszcze flinch leciał, więc win-win. E, tam widzę double battle mamy. Double battle wziąłbym chyba Coulsona i Bartosza. Wydaje mi się, że powinno być git. Dobra. Lecimy. Co może być nad robaczem double battle? Ninja, Ninjask jakiś? A, nawet i nie. Ninjask to nawet nie jest on.
No i super. Dustox to jest ta sama przyśpiewka w sumie. Oj, defa nam obniżyli. Zrobimy coś takiego. Mogli się skupić na kolejnym. U Butterfree musi tutaj bardzo szybko zginąć. Super. No, elegancko. W sumie łatwa ta walka była. Wiadomo, nie miały za bardzo jak nam problemów przysporzy-, przysworzyć. Ale no wiecie, zawsze się można na czymś takim przejechać łatwo. Dobra, no i co? I mamy pierwszą, no, znaczy pierwszą walkę. Naszą walkę z Baxi. Zaczynamy Bartoszem. Wydaje mi się, że no jako nasz ace no powinien zaczynać. Ewentualnie w sumie nie tyle co Coulsona, a może robot. Tylko się boję, żeby jakieś kłopoty nie było. Nie no, dobra. Dawajmy Coulsona. Wzięliśmy go nie bez powodu. Niech pokaże swoją siłę. Jazda. Dawaj Baxi. Butterfree. O, żeby nie było Sleep Powdera. To Metal Sound Thundershock. Chyba będzie git. Rain Dance. Obniżyliśmy mu spec defa bardzo mocno. Oj. Uje, panie, z czym do ludzi? Na hitka, tak ma być. Heracross. Dobra, Coulson. Mamy Stardy, więc liczę na to, że... Czemu tak mało? Dobra. I'm stupid. Ale nie mam pomysłu na Heracrossa. A, specjalny atak leszczu. Dobra. Czyli mam jednak plan na niego. Tylko szkoda, że musiał mi zginąć najpierw ten, żebym do tego doszedł. I ten też mi musiał zginąć, żebym do tego doszedł. Eee... Krytyk to był. Zajebiście. Beedrill. Bysa. That's your job. A jeszcze krytyk, spoko. Jeszcze jakiś krytyk od kogoś? Coś tego typu? Jakieś zaskoczenie? Jeszcze jakiś flinch może dla mnie? No nawet nie, nie mam czemu z, y, ten. Miał. Razy dwa atak.
Fury Swipes? Ja pierdol. Nawet nie chcę. Nie. No nie, nie chcę tego komentować. Nie chcę. Nie. Straciliśmy Coulsona. Bysę. Bysy nie chciałem w ciul tracić. Bo Feraligatr byłby przepotężny. Hmm. Jak jeszcze przeżyję stratę, stratę naszego Magnemite'a. Ojajaj. No nie jest to coś, co mi się podoba. Wydaje mi się, że ten Pinsir oraz Heracross nam namieszali. Jakby nie byłem na to przygotowany. Jak w tamtym, w tamtym regionie byłem na każdą walkę mniej więcej przygotowany, to tutaj, tutaj czuję, że troszeczkę podupadłem. Jeżeli chodzi o przygotowanie się do walki. Biorę to na klatę, oczywiście. Dobra, ale nie ma załamki, nie ma załamki. Musimy się skupić, widzowie. Kurwa, łatwo powiedzieć. Straciłem dwa poki. Trzy, sorry. A pół składu straciłem. Jak do mnie dotarło teraz. Dobrze mówię, pół składu. Wait. Jakby... Bo sam w to jakby nie jestem w stanie uwierzyć. Dajcie mi ich z powrotem. Na pewno pół składu straciłem? Nie jest to jakaś fatamorgana? Nie no, full H P mają. Nie no. <laughs> Nie. Ej, boli, boli... Boli mnie, boli mnie Coulson strasznie. No bo on zaraz miał... Jest dwa modesty B T W i Jolly Nature. Bez komentarza. E, witaj Baksie w składzie. No i gaz, no co? Co mogę innego zrobić? E, bierzemy ognistego Pokemona stąd.
Którego Pokemona no to... My zastanawiam się jeszcze, ale, ale raczej torcik. Torcik, dawaj mi torcika. To jest tylko jedna nazwa, która, która może paść. Bo mi się tylko z jednym kojarzy torcik K F C. Moje podniebienie domaga się mięska. Ale ma naturkę fajną. T P. Yy, dobra. Yy, ewoluujemy sobie Kadabrę w międzyczasie. Już. Także w naszym składzie pojawia się nowy Pokémon, jakim jest Alakazam. Liczę na to, że <laughs> naprawdę nam tutaj dupę uratuje. sześćdziesiąt trzy z P D by the way. Także jest ok. Wymienimy, wymienimy Slowkinga jeszcze do depozytu. Albo Failure, albo Jerzyk. Weźmy Jerzyka, jeszcze go podekspię sobie. I robimy małe cięcie, widzowie. A więc jesteśmy, widzowie, po malusiej przerwie. Udało się tam podbić level upa. Każdemu mniej więcej, tam dwudziesty drugi dobiłem. No, nasz Jerzyk wraca w roli tej głównej. Pod, na zasadzie proszę, ratuj nas. Kto miał ewoluować, ten ewoluował. Jeszcze tylko nauczę Rock Tomba Jerzyka. Niech, niech ma to zamiast rollouta. No i tyle tak naprawdę z uczenia ataków. E, jeszcze powinniśmy do Kurta sobie zajść. I zrobi nam friendballa, super. Damy mu kolejne. Trzymaj czarne, nie wiem, w co one się zrobią, ale trzymaj. I co? I idziemy dalej. Jest i Daniel. No dobra, pokaż, co tam masz. Murkrow. Jest to fantastyczny Pokémon. Ale niestety padnie na hita. Nie oszukujmy się. Superancko. Gastly. Ty, Baksio, ty się możesz wykazać chyba, ale jakiego ty masz speeda? trzydzieści dziewięć. Dobra, to jednak Michu.
Nie wiem, co robi Miracle, bo się dopiero nauczył. Kadabra. Jesteś czysto water, ale nie masz nic na to. Nie mamy za bardzo odpowiedzi na Kadabrę poza naszym leniem. Superancko. Bayleaf. Na, nie mamy, mamy ognistego, dobra, przecież K F C. Kurwa, krytyk? Zajebiście, zajebiście długo miałem tego K F C. Przysięgam, to jest rekord świata. Przecież to boli ten Earthquake. Co za leszcz. Musimy przyspieszyć to trochę. No kurde. Ej, wściekły już jestem teraz. Ile, ile go miałem? Ja go dłużej trenowałem niż był na odcinku. No proszę ja was. No Earthquake'a z Nature Power? Serio? Serio? No bez jaj. Cztery Pokemona... Nie wiem, z to może minuta odcinka, ty. Chodź tu Skyplum, no. <laughs> Nie mam innego wyjścia. <laughs> Jakie to masz staty paskudne, dobra, nawet nie, nie komentuję tego. A właśnie, nie wiem, czy on, myślałem, że ten Norb coś więcej da. Dobra, będziemy musieli się zastanowić, co chcemy z składem osiągnąć. Kolejny gym przed nami. Whitney. Nie mamy walczącego Pokemona, nie mamy tanka w teamie, od tego... Sorry, mamy tanka w teamie. Ech. Chwila, jakby nie mogę... Nie mogę myśli pozbierać za bardzo. Odnośnie tego, co, co planujemy tutaj zrobić. Dobra, skupmy się, idźmy do lasu. Niczym Wardęga. Co masz dla nas, babciu? Nic nie masz dla nas, dobra. Whatever. Ilex Forest. Yy, I to będzie nasz nowy encounter. Dobra, musimy Farfetch'ty pomóc złapać. To też nie jest problem, I guess.
Teraz to chyba na plecy, dokładnie. O! Pineko. Mówiłem, że nie mamy tanka, tak? No i właśnie już to odszczekuję. E, mam netballa, on jest na robacze. Spoko, ej, podoba mi się to. Fajny Pokémon do setupów będzie. I to taki dosyć potężny. Tylko od ognia razy cztery dostaje na dziąsło, nie? To jest minus. Dobra, idziemy po kolejnego. Revive, o. Jeszcze, żeby mi się tak przydało na tych nuzlockach. Wurmple. Wiecie co? Jestem zadowolony z encounteru. Jak ja tu muszę dalej pójść? Wrócić. Muszę go odstraszyć stąd, dobra, to na pewno. Eee, kolejny encounter. Shroomish. E, fajny Pokémon tutaj. No i dobra, i to, to, to tyle, to co? Okej. Idzie jego szefuncio. Tak, uratowałem. O, dostaliśmy Kata, super. Kat jest tutaj grass type'em, sześćdziesiąt powera. Jerzyk? Czy my chcemy Jerzyka go uczyć? Nie, nie chcemy go Jerzyka uczyć. Dlaczego nie chcemy go Jerzyka uczyć? No bo Jerzyka i tak nie wstawimy na wodne Pokemony. Ale na kam... No on też nie za bardzo, dobra. Dobra, Jerzyk, chodź. Jednak ty. Ty zapadła jednogłośnie. Zamiast Poison Sting. No, Rapid Spina bym ci zostawił, to be fair. Dobra, idziemy dalej. Buneary. Dobra, whatever tego Pokemona. W ogóle Speed tutaj był. Też ciekawe. Kurde, fajne Pokemony to są w tym lesie. To czterysta expa tak naprawdę za darmo jeszcze. O, tam jeszcze Pokebola ominęliśmy. Woodland Ore. Co to robi? Aha, okej. Nie wiem w sumie co robi, się nie dowiem. Będzie trzeba tutaj googlnąć. A to później, dobra. Tu jest... Któż to jest tam przy drzewie? Jezu, uciekamy. Wiecie co, repela chyba odpalimy, bo porażka. O. A ona się tym Bulbasaurem bawi. No tak.
No to dajmy sobie tego repela. Blok jest jeszcze długi. I Expsherak dajmy... Dobra, niech będzie failure. Jakby nie mam innego pomysłu. Na ten moment to jeszcze tak już, znaczy inaczej, już mam coś w głowie, jak to mniej więcej rozegrać. Nie mam repela. Mam jednego. Tam do tego gostka na dole nie idziemy, bo on tylko headbutta nas uczy. Dobra, pokażemy mu, gdzie jest wyjście, albo zrobi to nawet nasz Jolteon, nie tyle co my. Grzeczny. Bartosz pomocny. Bartosz nam Ligę Pokémon wygra. Mark my words. Jest i ona. Aż się muzyka zmieniła. <laughs> Wood Keystone. No dobra, mniejsza w to. Jesteśmy na, jesteśmy na rucie trzydziestym czwartym. Mamy się w Double Battle. Lubię double, ba- double Battle, jakby nie patrzeć. Cyk. Ładnie, ej, ile, ile obrażeń zadał. Poggers. Ach, static. O kurde. <laughs> Cranidosa to ja się troszeczkę boję. Bubble Beam. Nice. Mother. Znowu dałeś moje pieniądze. Elegancko. Dobra. Dobra, repel nam się skończył. To jest nowy route, jak coś. Miejmy to też z tyłu głowy. I kolejny trener. To jest mi kto zbije i tak zależnie od levela usera, więc bez strachu. Failure na Bonsliego, tak? Bo to jest... Tak. Dobra. Pyk, pyk. Elegancko. Nie jest taki najgorszy ten Pokémon. Nidorino. Tutaj akurat Michu musi się wykazać. Dobrze mieć Alakazam. Jakoś Alakazam powoduje, że taki spokojniejszy się czuję. Dobra, jest Lyra jeszcze. Wszystko do skipu, wiadomo, bla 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 bla. New boyfriend, to na pewno nie my. I mamy ją w Pokegirze. Dobra. Palimy stąd wroty. Stary jeszcze coś chce. A, Dakerman. Daker Lady. Pan policjant, w porządku pilnuje. Jesteśmy w City.
Bulk Up. To dawaj Psy-Upa, czy jak to było? All Might, o, może być. Yy, dobra, wyleczmy nasze poki. To jest jak master. I tu jest kolejny, kolejne startery tu będą. Jakie to powinny być teraz startery? Mm, z Platinum Pokémon, jak dobrze pamiętam, nie? Piplup, takie tam pierdoły, dobra. Znaczy tak, tak już sobie sam odpowiedziałem, nie? Ale tak mi się wydaje, że coś takiego tutaj będzie. Na roucie trzydziestym czwartym jeszcze będziemy mieli kogoś do złapania. Złapiemy tutaj w trawie. O, jaka szkoda, że akurat mam Bartosza ustawionego, co? Dobra, elegancko. I co, łapiemy nasz pierwszy encounter na roucie trzydziestym czwartym to Please don't be ugly. A kolejny elektryczny Pokémon. Ja mam pecha do elektrycznych Pokémonów. No dobra. Kilka tak, nie powinno za dużo zadać. I raczej zwykły Pokéball. Spoko. Mm, nie wiem, pieseł niech będzie. On wygląda jak tak, taki elektropies. Pieseł. Dobra, weźmy sobie tego Pokebola. Aerial Ace. Spoko, jakbyśmy mieli jeszcze kogoś latającego, czyż nie? O, Gulpin też spoko Pokémon w sumie. Ja lubię, lubię trujące poksy w sumie. Tutaj już chyba raczej luzik arbuzik powinien być tak zwany. Nie powinien dostać losowego Earthquake'a. Czyż nie? O nie! Kuźwa, jeszcze prawie bym Michała zabił. Piplup. Ja może będę trochę ostrożniejszy. Wypadałoby. Nie, nie dostaniesz numeru. Nie ma podrywu. No i znowu Gulpin. Dobra widzowie, wiecie co? Zakończymy sobie tutaj odcinek. E, tak naprawdę ja już sobie levele dostosuję do level capu, jaki tutaj ma liderka Whitney. E, I do naszego składu będziemy musieli wrócić się do <laughs> poprzedniego miasta, żeby rzucić nowego Pokemona. No tak mi się wydaje, że tak będzie najlepiej. Mamy tutaj podmiankę zrobić. Prawdopodobnie za failure. Bug się nam zostanie w składzie. Mimo że on ma okropne defensywy, to mam wrażenie, że można tutaj trochę podratować. Reszta składu jak na razie jest stabilnie. No time it failure niby nie jest najgorszy, nie? Ale no cóż, zobaczymy wszystko na dniach. Także na tym widzowie ja wam dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku. Także dzięki i do zobaczenia. Cześć!